Chcę pokazać formułę, która może ułatwić nam rozwiązywanie zadań maturalnych, mianowicie wyszukaj pionowo. Zadanie znacie, w nieco zmienionej formie graficznej było rozwiązywane przez Was odrobinę wcześniej. Mamy tabelę z informacjami o imionach, nazwiska są nieco w lewo, nie będą nas specjalnie interesować, wiek poszczególnych osób w latach, a tu musimy im przyporządkować wariant ubezpieczenia zgodnie z tabelą, którą tutaj widzimy. Czyli jeśli ma ktoś mniej niż dwadzieścia dwa lata, junior dwadzieścia dwa, ale nie więcej niż trzydzieści pięć, X i tak dalej, i tak dalej. Te dane w tak podanej formie są niestrawne dla Excela. Excel nie zrozumie tego typu zapisu. Dlatego przetworzyłem je na o taką tabelkę. W tabeli mamy te same granice, które tu widzimy, plus zero, którego nie ma. Ale musiałem jakoś od dołu ograniczyć informację, żeby Excel zareagował również na wartości ujemne. Kliknąłem w komórce D dwa, znak równości, następnie zapisuję formułę wyszukaj kropka pionowo. Już mamy ją, kliknę dwa razy myszką. Zobaczmy, jak jest zbudowana ta formuła. Szukana wartość, następnie tablica, numer indeksu kolumny i przeszukiwany zakres. Dość tajemniczo to brzmi. Formuła będzie przeszukiwać ten zakres w poszukiwaniu informacji podobnych do tych, które są tutaj zawarte. Jeśli trafi na coś stosownego, przyporządkuję wariant ubezpieczenia. Ponieważ nie mogę kliknąć w komórce C dwa, stąd wpiszę z klawiatury. Następnie średnik, zakres, który będzie przeszukiwany, to są te komórki. Nie ma znaczenia, czy będziemy je od góry zaznaczać, czy od dołu. Zakres został wpisany E dwa, dwukropek F sześć. Następnie średnik. Teraz muszę wskazać indeks, czyli numer kolumny w tym zakresie na czerwono tu zaznaczonym, z którego będą pobierane dane i wpisywane do kolumny D. To jest druga kolumna. W pierwszej jest wiek, a w drugiej mamy junior, senior i tak dalej, więc tu wpiszę dwójkę. I teraz coś, co najtrudniej jest zrozumieć. Po średniku trzeba się wypowiedzieć albo prawda, albo fałsz. Jeżeli wcisnę prawda, to Excel będzie szukał wartości z pomiędzy tych granic. Natomiast jeśli fałsz, będzie szukał dokładnie informacji. Zaraz sprawdzimy, jak to działa. Domykam nawias. Jeszcze jeden drobiazg. Będę za chwilę tę formułę kopiował w dół, co znaczy, że wszystkie adresy tych komórek zmienią się o jeden, dwa, trzy i tak dalej. Muszę w takim razie zakres ten czerwony ustabilizować. Wystarczą nam dwa dolary stabilizujące wiersze.
W tym miejscu mogę wpisać, jeśli prawda, jedynkę, albo dwa razy myszką kliknąć na tym słowie prawda. Kliknę dwa razy. Prawda zostało dopisane. Enter zaakceptuję. I zobaczmy Y dla wieku trzydzieści pięć lat. No to rzeczywiście nam pasuje. To jest ten przedział, wariant ubezpieczenia Y. Kliknę dwa razy myszką na uchwycie wypełnienia i popatrzmy, tabelka została wypełniona. Rzućmy okiem tak na wyrywki. dwadzieścia dwa lata u pana Bartosza, wariant X. Zgadza się. No i może tutaj Karolina, sześćdziesiąt trzy lata, wariant Z. Zgadza się. Teraz zamiast prawda spróbuję tu dopisać fałsz. Napiszę zero. Enter. No, nic się nie zmieniło. trzydzieści pięć lat, w dalszym ciągu wariant Y. Przekopiuję formułę w dół i widzimy, wyskoczyły błędy. Dlaczego w tych czterech miejscach mamy prawidłowe odpowiedzi? Popatrzmy na krańce. trzydzieści pięć lat występuje w tabeli. pięćdziesiąt pięć lat występuje w tabeli. To samo sześćdziesiąt pięć i tu na dole dwadzieścia dwa. Czyli jeśli w tym miejscu zapiszemy zero, czyli fałsz, Excel będzie szukał w kolumnie E dokładnie takich wartości, jakie znajdzie tutaj do porównania. Czyli jeśli tu mamy prawda albo jedynkę, używane będą przedziały od do, od do. Jeśli tu mamy zero, komputer będzie szukał konkretnych wartości, dokładnie takich, jakie tu są wymienione. To zadanie też znacie. Historia podobna jak przy poprzednim arkuszu. Mamy listę osób, tym razem jest wynik testu w punktach, ilość punktów z zakresu od zera do stu włącznie. Więcej nie można było uzyskać. Należy też przyporządkować rodzaj grupy. Dane pierwotnie były tu umieszczone. Już nie będę tłumaczył, dlaczego musiałem je przetworzyć. To jest efekt mojej działalności. Czyli mamy granice zero, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i sto jeden. Po co sto jeden za chwilkę. A tu grupy, do których będziemy przyporządkowywać. Zastosuję formułę wyszukaj pionowo. Równa się, już mamy na liście, dwa razy myszą klikam. Tym razem będę chciał wyszukiwać informacji, które są zawarte w komórce D dwa. Średnik. Przeszukiwana tablica to jest ten zakres. Średnik. Od razu unieruchomię te komórki, wpisując dolary przed numerami wierszy. Przyporządkowywać będziemy dane z drugiej kolumny, czyli tu musi być dwójka, bo w drugiej kolumnie w tym czerwonym zakresie leży początkująca, średnio zaawansowana i tak dalej, średnik. No i ponieważ chcę przybliżone dopasowanie, czyli z tych przedziałów zero, dwadzieścia i tak dalej, muszę tu dopisać jedynkę, czyli prawda. Domykam nawias, Enter zaakceptuję. Zobaczmy, początkująca. trzydzieści cztery punkty ma pan Tomasz Zając, czyli zakres od zera do czterdziestu, rzeczywiście początkująca. Przekopiuję to w dół Tym razem nie będę klikał dwukrotnie, dlatego że obok mam zakres, który dużo niżej sięga. A nie chcę, żeby pod spodem pojawiły się wyniki. No to rzućmy od razu okiem na pana Koguta. sześćdziesiąt punktów ma. Powinien się dostać do grupy średnio zaawansowanej drugiej. Pasuje nam to. Dokładnie jest to kraniec naszego przedziału. Teraz po co wpisałem to sto jeden tutaj i informację zła ilość punktów? Jeżeli pan Tomasz Zając omyłkowo będzie miał informację, dajmy na to sto trzy, o, to pojawi się zła ilość punktów, czyli informacja dla osoby, która wpisuje dane o błędzie. Teraz zrobię podobną rzecz jak poprzednio, czyli zamienię tę jedynkę na zero. Spowoduje to, że funkcja będzie przeszukiwać zakres ten czerwony w poszukiwaniu dokładnie takich wartości, jakie są w krańcach przedziału. Przekopiuję to w dół. No i efekt podobny jak poprzednio. Owszem, te wartości, gdzie są krańce, dokładnie jest taka jedna wartość, zachowały się przyzwoicie, a przy pozostałych mamy informację o błędzie. Żeby można było zastosować formułę z zerem, trzeba te dane nieco inaczej przygotować. I zrobiłem to tutaj. Czyli wynik testu przewiduje wszystkie możliwości od zera aż do stu. W kolumnie I jest informacja o punktach, a w kolumnie J informacja o nazwie grupy, jaka należy się osobie, która uzyskała daną ilość punktów. Informacje kończą się na wierszu sto drugim. Żeby za dużo nie pisać, skopiuję formułę. Po naciśnięciu kontrol C koniecznie naciskam klawisz Escape, inaczej mogłoby dojść do edycji tej formuły. I klikam myszką w komórce F dwa. Wklejam. Sprawdźmy jeszcze, czy dobre zakresy mamy podane. Oczywiście nie. Tutaj rzeczywiście będę szukał informacji o punktach w komórce D dwa, natomiast zły zakres jest przeszukiwany. Tablica ma nieco inne adresy. Od I dwa, literkę G zamieniam na I, aż do J sto dwa. Dlatego sprawdzałem wcześniej numer wiersza, tego na samym dole. J sto dwa. Kolumna, w której będę oczekiwał informacji, która będzie wpisana jako nazwa grupy, jest w drugiej kolumnie, dlatego ta dwójka zostaje. No a tutaj chcę mieć dokładną wartość, więc wykasuję tę jedynkę, nawet średnik, bo jak go wpiszę, to pojawią się o właśnie te podpowiedzi. I wybiorę fałsz. Dwa razy myszką klikam. Mogłem tu równie dobrze napisać zero. Enter. Hmm. Komunikat wygląda niepokojąco. Dlaczego pojawił się taki komunikat? Dlatego, że tu jest wartość sto trzy, którą wcześniej specjalnie wpisałem. Zmienię ją na coś z zakresu, na przykład pięćdziesiąt dwa punkty. O, już pojawił się wpis o nazwie grupy. No to przekopiuję teraz to w dół, puszczam mysz i porównajmy wyniki w kolumnie E i w kolumnie F Powinny być takie same wartości. Czyli udało nam się zastosować formułę wyszukaj pionowo na dwa sposoby. Teraz trochę nietypowe zastosowanie formuły wyszukaj pionowo. Polecenie wygląda tak, że mamy popatrzeć sobie na kod produktu, wyszukać go na liście produktów i następnie te dane odpowiednio przekopiować, umieścić je tutaj. No zobaczmy, czy to będzie proste. Poszukam kodu tego niżej, jest krótszy. dziesięć sześć siedem dwa. Przejdę na listę produktów, znajdź. Teraz okienko wychodzi częściowo poza kadr. Znajdź dziesięć sześć siedem dwa. Kod został znaleziony, no więc musiałbym teraz skopiować to, co tu jest pod spodem, przejść na arkusz dane i kazać wkleić. Dużo pracy. Zobaczmy, ile tu jest wierszy. Dwa razy myszką klikam. sto osiemdziesiąt sześć wierszy, czyli całkiem sporo. A ile jest produktów? tysiąc siedemset czterdzieści, czyli sporo. Ułatwimy sobie robotę, wykorzystując właśnie formułę wyszukaj pionowo. Klikam myszą tu, gdzie jest nazwa produktu. Zaczynam tworzyć formułę. Równa się wyszukaj, już mamy formułę, zameldowała się. Wyszukaj pionowo, dwa razy lewą klikam. Poszukiwany kod jest w komórce A dwa. Średnik. Teraz zakres, który będę przeszukiwał. Fragmencik tylko zaznaczę i potem uzupełnię go wpisując z klawiatury numer wiersza. Teraz zwróćmy uwagę, że szukamy na arkuszu lista produktów, więc tutaj muszę podmienić nazwę arkusza na lista produktów. Dokładnie, produ- dokładnie nie ma tam o z kreską, tylko jest O. Teraz od A dwa zgoda, ale nie do E dziewięć, ale do E tysiąc siedemset czterdzieści, bo to jest ostatni wiersz, gdzie są produkty. Następnie średnik. Szukana kolumna ma numer drugi. Ona jest zaraz obok nazwy. No i muszę tu wpisać fałsz, dwa razy lewą myszą kliknę, bo szukam dokładnego dopasowania. Domykam prawy nawias. No i zobaczmy, produkt czternaście dwadzieścia dwa. Przekopiuję to w dół, przewinę na sam dół. Zobaczmy, piętnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt to jest ostatni kod. Lista produktów, sprawdzimy się. Znajdź, znajdź. piętnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt, znajdź następny. Znalazł produkt piętnaście osiemdziesiąt jeden. Zobaczmy, produkt piętnaście osiemdziesiąt jeden, czyli zgadza się. Naciskam zamknij, które jest poza kadrem. Wracam na górę. Trzeba teraz zmodyfikować to polecenie. Skopiuję je, kontrol C. Pamiętam o naciśnięciu klawisza Escape. I przechodzę do marki. Wkleję formułę. Wyszukaj pionowo. Dobrze, A dwa.
Przeszukiwana tablica nie zmieniła nam się, natomiast muszę poszukać w trzeciej kolumnie marki. Enter. No i analogicznie kontrol V w czwartej kolumnie będę szukał segmentu i analogicznie typu produktu poszukam w kolumnie o numerze pięć. Zaznaczę myszą te trzy komórki, dwa razy lewą klikam. Zobaczmy, co na samym dole. Elegancko cała tablica została wypełniona. No to tyle. To jest fragment zadania maturalnego dotyczącego firmy Słodzik. Zostały przygotowane dane. Ja tylko część tutaj danych mam, żeby łatwiej było pokazywać. Nie będę operował na tabeli, która ma ponad dwa tysiące wierszy. Data transakcji, N I P firmy, która transakcję przeprowadziła, a tutaj mamy ilość zakupu cukru przy danej transakcji. Początkowo dane były posortowane według daty, o tak jak tu widzimy. Ja, żeby podsumowywać ilości zakupionego cukru sukcesywnie, jak on był kupowany w czasie, posortowałem sobie te dane według N I P-ów. Jak popatrzymy, tu mamy jeden N I P, tu mamy drugi N I P. One zostały niejako pogrupowane. W następnej kolejności te dane są posortowane według daty, czyli firma z końcóweczką dwieście dziewięćdziesiąt pierwszy zakup zrobiła osiemnastego października, następny dopiero trzy lata później i tak dalej, i tak dalej. Więc najpierw posortowałem według N I P-u, a następnie według daty. W zadaniu trzeba dodać do siebie ilość zakupionego cukru. Sukcesywnie ta ilość ma narastać wraz z czasem. Firma dwieście dziewięćdziesiąt, tak ją na roboczo nazwę, kupiła najpierw dwa kilogramy cukru, następna transakcja to był jeden kilogram cukru, a tu zobaczcie, zostało podsumowane. Widzimy, że łącznie kupiła trzy. To jest kolejna transakcja, trzynaście kilogramów cukru, a tu mamy szesnaście. Jeśli dodamy dwa, jeden i trzynaście, otrzymamy szesnaście. Dalej to już koniec transakcji tej firmy, czyli maks, co ona kupiła, to jest szesnaście. Teraz bierzemy się za firmę z końcówką dwieście czterdzieści osiem. Początkowo było szesnaście, następny zakup to trzy, więc razem dziewiętnaście, kolejny szesnaście to razem trzydzieści pięć i tak dalej, i tak dalej. Ta łączna ilość zakupionego cukru potrzebna jest do wyliczenia rabatu. Jak zostało to uzyskane? Pokażę dwa sposoby. Po pierwsze, tutaj ta ilość cukru zakupionego jest powtórzona. Teraz formuła wygląda tak. Jeżeli B trzy jest równe B dwa, czyli N I P z komórki na poziomie, na którym jestem w tej chwili, na którym jest formuła zapisana, jest taki sam jak N I P piętro wyżej. Jeśli to jest prawda, to tutaj pojawi się suma tego, co jest wyżej i tego, co zostało zakupione w tym momencie, czyli komórka C trzy plus komórka D dwa. Jeżeli się okaże, że te N I P-y są różne, czyli mówimy już o innej firmie, to tu pojawi się tylko i wyłącznie to, co zostało zakupione w komórce C trzy. No to zobaczmy, jak to działa. Tutaj Zachodzi niezgodność. B pięć nie jest równe B cztery, więc tego wariantu nie będziemy wykorzystywać, a przepisana jest tylko wartość C pięć. Na spokojnie przeanalizujcie sobie tę formułę, zobaczycie, jak ona działa. Czyli to jest pierwszy sposób na wyliczenie, na podsumowanie ilości zakupionego cukru. Drugi sposób jest przedstawiony tutaj. Suma ilości. Tym razem dane są posortowane według dat. Pierwszy zakup, pierwszego stycznia dwa tysiące piątego i tak dalej. Nie zwracałem pozornie uwagi na N I P-y. Tutaj mamy zastosowaną formułę suma jeżeli. Tę formułę już też stosowaliście. Jak ona działa? Sprawdza zakres komórek od G dwa w tym momencie do G dwa. Zwróćcie uwagę na tego dolara. Z chwilą, kiedy będę kopiował tę formułę w dół, ta komórka G dwa nie ruszy się, bo jest dolar przed dwójką. Natomiast G dwa zamieni się na G trzy, G cztery, G pięć, co spowoduje, za chwilkę to pokażę, że będzie rozpatrywany cały zakres aż do poziomu, na którym jest wpisana formuła. Kliknę myszą niżej. Jak ta formuła działa? Przeszukuję zakres od samej góry, czyli od komórki G dwa. Ten dolar tu wpisany powoduje, że ta komórka się nie ruszy, aż do G osiem, czyli do komórki w kolumnie G na poziomie, na którym jest wpisywana formuła. I szuka w tym zakresie tego, co jest wpisane w G osiem, czyli o tego N I P-u konkretnie. Jeśli napotka taki N I P piętro wyżej, to bierze do sumowania, dodaje to, co mamy w tym zakresie, ale na odpowiednim poziomie. Escape nacisnę, wyjdę z tej komórki. Specjalnie wyróżniłem kolorystycznie N I P-y, gdzie jest sto pięćdziesiąt sześć na końcu. I popatrzmy, w tej komórce pojawiła się wartość, która pochodzi z komórki H siedem, H dziewięć i H dziesięć. Dlaczego? Bo na tych poziomach przeszukiwanych o w tym zakresie znaleziono wartość taką, jaka jest w G dziesięć, czyli taką. Nacisnę klawisz Escape. Teraz jak jest naliczany rabat? Rabat zależy od sumy dokonanego zakupu. Nie w danym dniu, ale od początku naszych zakupów w firmie. Zwróćmy uwagę na, ten, na te N I P-y, które są tu wyróżnione na zielono. Ich jest dużo, w związku z czym zakupy są też spore. Pierwszy zakup to było dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów, to poniżej setki, więc rabat się jeszcze nie należał. Następny zakup to jest trzysta pięćdziesiąt kilogramów, łącznie z tą dziewięćdziesiątką dziewiątką dało nam to czterysta czterdzieści dziewięć. Zakup z przedziału sto tysiąc. Należy się rabat pięć groszy i został ten rabat tu uwzględniony. O tutaj. Następny y, zakup to dwieście ponad kilogramów, daje nam to sześćset osiemdziesiąt kilogramów łącznie, rabat w dalszym ciągu pięć groszy. A tutaj zobaczcie, zakup był na tyle duży, bo to ciągle ta sama firma. Tutaj zakup był na tyle duży, że przekroczył tysiąc. W związku z tym rabat został naliczony jeden grosz. Do naliczenia rabatów wykorzystałem formułę wyszukaj pionowo. Zobaczmy, jak wygląda. Wyszukaj pionowo. Przeszukiwana jest komórka I dwa, o ta tutaj, i porównywana jest z wartościami w tej tablicy. Dokładnie w kolumnie N. Jeśli wartość tu wpisana napotka coś, co jest w tych zakresach, to w miejscu rabatu, czyli w kolumnie J, pojawi się informacja z drugiej kolumny. O, tu jest ta dwójka. Z drugiej kolumny, czyli albo zero, albo pięć setnych, albo jedna dziesiąta, albo dwie dziesiąte. No i teraz jedynka na końcu, czyli prawda, oznacza, że nie szukamy dokładnych wartości, ale przybliżonych, czyli zero, sto, sto, tysiąc i tak dalej, i tak dalej. Na spokojnie przeanalizujcie sobie tę formułę.